Byłeś tam, każdego dnia. Nie dlatego, że musiałeś, ale dlatego, że czułeś, bo gdzieś w głębi duszy wierzyłeś, że twoja obecność ma znaczenie. Nawet gdy brakowało słów, ani gestów, ani wymiany. Nie wymagałeś, ale bolało. Bolało widzieć tę osobę ślepą na to, co oferowałeś z taką prawdą. Bolało zdawać sobie sprawę, że twoje uczucie było wykorzystywane, a nie przyjmowane. Próbowałeś to ukryć, wiem. Odsuwałeś myśli, że dajesz więcej niż otrzymujesz. Próbowałeś się przekonać, że pewnego dnia to się zmieni. Ale się nie zmieniło. Zaczęło się zmieniać, gdy przestałeś. Gdy przestałeś odpowiadać z tą samą intensywnością. Gdy już nie biegałeś, żeby odebrać, ani nie pytałeś, czy wszystko w porządku, to w tym momencie ta osoba poczuła. To w twojej ciszy zaczęła cię szukać. Nie dlatego, że nauczyła się doceniać, ale dlatego, że straciła komfort twojej obecności. Ta osoba nie dostrzegała cię, gdy cię miała. Dopiero zauważyła, gdy nie miała już do ciebie dostępu. I to, co najbardziej boli, to wiedzieć, że dopiero teraz ta osoba zaczyna dostrzegać. Nie dlatego, że się zmieniła, ale dlatego, że poczuła pustkę. I to właśnie twój brak sprawił, że ta osoba przypomniała sobie, jak bardzo cię potrzebowała. Zauważasz to, prawda? To nie była miłość, to była wygoda. To było ego przebrane za uczucie. To była nieobecność wzajemności z powłoką troski. Oddałeś się w całości tej osobie, która tylko umiała odczuwać brak, ale nigdy nie potrafiła się troszczyć. A teraz czuję, ale nie za ciebie. Czuję za siebie, za pustkę, którą zostawiłeś, za ciszę, która echem odbija się tam, gdzie kiedyś było życie. Byłeś tam, obecny, dostępny, świadomy, ale niezauważony. Oferowałeś obecność jak ktoś, kto oddycha, nie jak ktoś, kto czeka na oklaski, ale jak ktoś, kto wie, co niesie. Byłeś tam w całości, nawet gdy nikt nie pytał, czy wszystko w porządku z twojej strony. Byłeś tam nawet gdy tym, czego potrzebowałeś, było być widzianym, ale to, co wracało do ciebie, było płytkie, suche, puste, spóźnione. Ta osoba przyzwyczaiła się do twojej obecności. Przyzwyczaiłeś się do twojej przytulnej ciszy, do sposobu, w jaki się anticiowałeś, jak rozumiałeś bez potrzeby tłumaczenia, jak oferowałeś bez potrzeby proszenia. Na początku nie zauważałeś. Byłeś zbyt zajęty odczuwaniem, ale stopniowo stało się to oczywiste. Nie było odwzajemnione, nie było sprawiedliwe, nie było prawdziwe ze strony tej osoby. Dawałeś, bo to było twoje. Ta osoba przyjmowała, bo mogła i bolało. Bolało udawać, że nie zauważasz.
Bolało uśmiechać się i milczeć. Bolało znosić nierównowagę w imię czegoś, co tylko ty podtrzymywałeś. Ale wytrzymywałeś, bo w tobie jest siła, której nikt nie widzi. Cierpliwość, która przekracza logikę. Nadzieja, która upiera się, nawet gdy rzeczywistość już pokazała, że się nie zmieni. Zostawałeś, bo wierzyłeś, aż w końcu przestałeś. Nie z zemsty, nie z gry, nie z chłodności, ale dlatego, że coś w tobie się załamało. I to właśnie w tej chwili, w momencie, gdy wycofałeś się w milczeniu, ta osoba odczuła. Poczuła zimno, poczuła brak, poczuła ciężar nieobecności, którego wcześniej nie potrafiła nazwać. Ale było już za późno. Za późno, by wrócić. Za późno, by odzyskać coś, co zostało złamane tyle razy, a ty zawsze to sklejałeś. Aż w końcu nie było w tobie miejsca na naprawę. Ta osoba zaczęła cię szukać między wierszami, w wspomnieniach, w automatycznych gestach, które robiłeś, a które teraz już nie były tam. Szukali twojej obecności w innych ciałach, ale nikt nie mógł cię zastąpić, bo to, co oferowałeś, nie było widoczne. Było wibracyjne, była energia. Był to rodzaj troski, którego nie można naśladować ani powtarzać. Bo tylko ten, kto ma głębię, potrafi być taki, cały. Ta osoba zauważyła to zbyt późno, ale nie możesz już wrócić, by zmieścić się w tej samej przestrzeni, co wcześniej, bo teraz dostrzegasz. Dostrzegasz, że nie było troski, że nie było miłości, że nie było wzajemnego oddania. To była zależność przebrana za uczucie. To było ego potrzebujące pocieszania. To była potrzeba przywdziana w pasję. I się zgubiłeś, próbując uratować tę osobę przed nią samą, próbując udowodnić, że zasługiwała na więcej niż otrzymywała. Ale teraz wszystko się zmieniło, bo milczenie stało się jej najgłośniejszym krzykiem. I ta osoba usłyszała. Ale usłyszała, ponieważ przegrała. Ponieważ poczuła brak, który wcześniej ignorowała. Ponieważ to, co oferowałeś, było tak naturalne, tak stałe, tak niezbędne, że dopiero w braku ujawniło się jako niezastąpione. Byłeś rodzajem obecności, która stała się wspomnieniem z posmakiem winy. I ta osoba teraz to dźwiga, nie jak piękny żal, ale jak pustkę, która już nic nie wypełnia. Zauważasz to, prawda? To nie chodziło o to, że nie byłeś wystarczający. To chodziło o to, że ta osoba nigdy nie miała wystarczającej głębokości, by dostrzec, co miała. Teraz jest inaczej. Patrzysz z większą jasnością i rozumiesz, co wcześniej tak bolało. Ta osoba nigdy nie widziała cię naprawdę. Widziała tylko odbicie tego, czego potrzebowała i użyła twojej obecności jak lustra, ale ty, ty byłeś wszechświatem, ty byłeś oddaniem. I tylko teraz, z czystsze sercem, zdajesz sobie sprawę, że kto kocha, ten nie zaniedbuje, nie ignoruje, nie znika emocjonalnie, podczas gdy ty wszystko podtrzymujesz. Czy przeszedłeś przez to?
Czy byłeś tą obecnością, która miała wartość dopiero po zniknięciu? Opowiedz mi w komentarzach. Jeśli cię to dotknęło, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Bo ta historia jeszcze się nie skończyła. Ta osoba wciąż gdzieś jest, próbując zastąpić to, czego nie da się zastąpić, próbując ożywić coś, co istniało tylko dlatego, że byłeś tam. Ale już cię tam nie ma, byłeś i nawet jeśli tęsknota za tą osobą próbuje skłonić cię do powrotu, wiesz, że nie ma już dla ciebie miejsca, bo teraz wiesz, co nosisz w sobie. I nie akceptujesz już bycia dostrzeganym tylko w nieobecności. Nie akceptujesz już miłości, która kwitnie dopiero po odejściu. Teraz chodzi o to, aby być tam, gdzie jest wzajemna obecność, gdzie to, co oferujesz, nie jest marnowane, gdzie twoje milczenie jest słuchane, zanim zamieni się w dystans. Jeśli dotarłeś aż tutaj, weź głęboki oddech. Ta pustka, która została, nie jest twoja. Należy do tej osoby, która nie wiedziała, jak cię dostrzec. I teraz żyjesz, próbując odzyskać to, czego nigdy nie miałaś odwagi chronić. Nie musisz wracać, nie musisz niczego wyjaśniać, nie musisz się usprawiedliwiać za to, że odeszłaś. Twoja nieobecność była prezentem dla ciebie i sprawiedliwą karą dla kogoś, kto potrafił tylko prosić, ale nigdy nie zaoferował tego samego. Zauważasz to, prawda? To ty sprawiałaś, że wszystko wydawało się lekkie. To ty podtrzymywałaś tę więź. To ty oferowałaś głębokość w świecie zbyt płytkim, by to zrozumieć. Teraz ta osoba czuje, ale to nie ty już czujesz. I to jest najbardziej wyzwalająca część tego wszystkiego. Ta nieobecność, ona nie tylko ujawnia, ona odsłania. Odsłania, jak bardzo się poświęcałaś, próbując utrzymać coś, co istniało tylko dlatego, że nalegałaś. Odsłania, jak bardzo byłaś ignorowana, jak bardzo twoje potrzeby były zawsze na szarym końcu, albo w ogóle nie traktowane poważnie. I choć teraz ta osoba czuje, cierpi, żałuje, to nie chodzi o tęsknotę za tobą. To chodzi o rozpacz, że nie ma już tego, co dawałaś bez pytania. Ta osoba nie tęskni za tobą. Tęskni za uczuciem bycia widzianym, pielęgnowanym, przyjętym przez kogoś, kto robił to wszystko bez interesu, bez wymagań, bez gier. Ty to robiłaś, bo to było naturalne. A teraz, gdy się oddaliłaś, dostrzegasz. Dostrzegasz nagromadzone zmęczenie. Dostrzegasz okruchy, które zaakceptowałaś. Dostrzegasz, że za długo próbowałaś być wystarczająca dla kogoś, kto nie miał wystarczającej głębokości, by docenić to, kim byłaś. I boli.
Boli dostrzegać stracony czas. Boli przypominać sobie chwilę, kiedy milczałaś ze strachu przed tym, by nie wydawać się potrzebującą. Chwilę, kiedy się zniekształcałaś, by utrzymać coś, co już było złamane. Chwilę, kiedy udawałaś, że nie potrzebujesz niczego, tylko po to, by nie być postrzeganą jako za dużo. Ale nie byłaś za dużo. Po prostu byłaś otoczona ludźmi, którzy byli za mało. Ludźmi, którzy dostrzegają wartość, gdy już jej nie ma. Ludźmi, którzy przyzwyczajają się do wszystkiego, co jest obfite, dopóki nie stanie się nieobecnością. A gdy stanie się nieobecnością, przychodzi zdziwienie, poczucie winy, pustka. Ale wtedy nie ma już powrotu, bo się zmieniłaś. Już nie błagasz o uwagę, już nie klękasz po emocjonalne okruchy, już nie negocjujesz swojej spokojnej myśli, by zatrzymać kogoś, kto jest obecny tylko wtedy, gdy mu to pasuje. Teraz rozumiesz. Nie byłaś trudna do kochania. Po prostu kochałaś z głębokością, jakiej ta osoba nigdy nie miała odwagi osiągnąć. A teraz ona czuje, czuje nie wiedząc, jak sobie z tym poradzić. Czuje nie wiedząc, jak do ciebie wrócić, bo wie gdzieś w głębi, że straciła. Straciła ciebie, straciła zaufanie, straciła przywilej bycia dostrzeganą przez kogoś, kto widzi dalej niż powierzchnia. A jeśli próbuje wrócić, to nie dlatego, że chce coś zmienić. To dlatego, że nie znosi zmagać się z echem twojej ciszy. Ale nie możesz wrócić, nie do tego samego miejsca, nie do tego samego cyklu, nie do tego samego bólu. Teraz chodzi o ciebie, o to, co zasługujesz, o to, czego już nie akceptujesz, o to, co w końcu zrozumiałaś. Bo świadomość zmienia wszystko, nie znosi tego, co było, ale powstrzymuje cię przed trwaniem tam, gdzie już zrozumiałaś, że nie należysz. Nie należysz już do pamięci kogoś, kto docenia cię dopiero po utracie. Nie należysz już do przestrzeni, gdzie musisz być mniej, by być akceptowanym. Nie należysz już do roli podtrzymywania relacji, które istnieją tylko dlatego, że dźwigasz je na swoich barkach. Teraz chodzi o równowagę, wzajemność, oczy, które widzą, słowa, które przyjmują, obecność, która również cię zauważa. Ta osoba może tęsknić do końca życia, ale za jej brak już nie tęsknisz, bo to, co czułaś, a już odeszło, gdy twoja świadomość dojrzała. Nie chcesz z powrotem tego, co sprawiło, że wątpiłaś w swoją wartość. Chcesz spokoju, chcesz prawdy, chcesz kogoś, kto zostanie, nawet gdy nie będziesz w formie. Zauważasz to, prawda? Ból był wielki, ale jasność jest większa.
I teraz po raz pierwszy czujesz, że nie musisz już nic wyjaśniać, ani udowadniać, ani nalegać. Po prostu wiesz, wiesz, kim jesteś. Wiesz, co jesteś wart. Wiesz, czego już nie zasługujesz powtarzać. Bo ponieważ jest w tobie część, która odradza się za każdym razem, gdy decydujesz się nie wracać tam, gdzie cię zmniejszono. Ponieważ jest prawda, którą nikt nie miał odwagi ci powiedzieć. Ta osoba nie była niezdolna do docenienia cię. Ona po prostu wybrała, żeby tego nie robić, gdy cię miała. Wybrała ignorować twoje sygnały. Wybrała wykorzystywać twoją obecność jako fundament, ale nigdy jako priorytet. Wybrała milczeć, kiedy potrzebowałeś usłyszeć coś, co by cię wzmocniło. Ta osoba mogła to zrobić inaczej, ale nie zrobiła. A teraz stara się ukryć za opowieścią o tęsknocie, o zamieszaniu, o nie wiedziałem, co czuję, o przechodziłem przez wiele rzeczy. Ale ty wiesz, bo teraz dostrzegasz wszystko. Dostrzegasz, że za każdym razem, gdy milczałeś, aby uniknąć konfliktu, zanikałeś trochę ze siebie. Dostrzegasz, że każda wymówka, którą wymyślałeś, aby uzasadnić chłód drugiej osoby, była ciosem w twoją intuicję. I dostrzegasz, że były chwile, w których milczenie tej osoby krzyczało głośniej niż jakakolwiek kłótnia. Krzyczało o braku zainteresowania, o emocjonalnym dystansie, o lekceważeniu, które udawałeś, że nie zauważasz, by utrzymać iluzję więzi. Tylko że teraz już nie możesz udawać. Wewnątrz urosłeś, a ten wzrost ma cenę. Już nie potrafisz się zmieścić tam, gdzie wcześniej akceptowałeś okruchy. Już nie potrafisz milczeć, gdy coś boli. Już nie potrafisz się zmniejszać tylko po to, aby mieć kogoś blisko. Już nie potrafisz ignorować tego niepokoju, który pojawia się, gdy zauważasz, że jesteś samotny, nawet w towarzystwie. Bo teraz nawet twoja samotność stała się bardziej szczera niż jakakolwiek obecność, która pojawia się tylko wtedy, gdy czuje twoją brak. Ta osoba doceniła cię tylko wtedy, gdy zniknąłeś, ale ty doceniłeś się tylko wtedy, gdy zdecydowałeś się nie wrócić. I to zmienia wszystko. Bo gdy przestajesz gonić za tymi, którzy tylko przypominają sobie o twoim istnieniu, gdy czują pustkę, zaczynasz wypełniać się siłą, której nikt nie może ci odebrać. Twoje postrzeganie zmienia twoją wibrację, a to, co przyciągasz, również się zmienia. Przyciągasz pokój, przyciągasz wzajemność, przyciąga tych, którzy są w pełni obecni, a nie tylko wtedy, gdy ich potrzebujesz. I być może ta osoba nawet spróbuje wrócić. Z obietnicami, z nostalgią, z żalem.
Ale to zauważysz. Zauważysz to w spojrzeniu, w energii, w braku głębokości w słowach. Zauważysz, że są ludzie, którzy żałują straty, ale nie mają odwagi się zmienić, aby nie powtórzyć błędów. Zasługujesz na więcej niż tylko żal. Zasługujesz na prawdę. Zasługujesz na stabilną obecność. Zasługujesz na miłość, która nie chowa się za brakiem, aby sprawdzić, czy tęsknisz. Ta osoba przetestowała i teraz wie, tęskniłaś za tobą, ale teraz już nie wrócisz przez to, bo to już nie brak kieruje twoimi wyborami. To świadomość. Już doświadczyłaś bólu przeładowania się emocjonalnie. Już poznałaś gorzki smak świadomości, że druga osoba poczuła twoją obecność tylko wtedy, gdy odeszłaś. I to wywarło na tobie takie piętno, którego nie da się zmazać. Ale cię przekształciło i w twoim wnętrzu pojawia się nowa część ciebie, bardziej wybredna, bardziej całościowa, bardziej spokojna. Czy to zauważasz? Zrób głęboki wdech. Poczuj. Teraz nie akceptujesz mniej niż na to zasługujesz. Teraz słuchasz siebie, zanim rzucisz się na słuchanie innych. Teraz wybierasz siebie przed tym, jak błagasz o wybory, które cię zaangażują. Teraz wiesz. Nie dlatego, że ktoś ci to wytłumaczył, ale dlatego, że poczułaś. Poczułaś na własnej skórze, co to znaczy być dostrzeganym tylko po swojej nieobecności. Poczułaś w sercu, co to znaczy dawać się całkowicie i być pamiętanym tylko, gdy odejdziesz. Poczułaś w ciszy echo wartości, która nigdy nie była ci dana, gdy byłaś tam. Ale dziś dostrzegasz. Dostrzegasz, że obecność nie jest czymś, co się błaga. Dostrzegasz, że wartość nie jest czymś, o co się prosi, to się czuje. A kto zdaje sobie sprawę ze swojej wagi tylko wtedy, gdy cię traci, nigdy nie zasługiwał, aby cię mieć. Byłaś światłem, byłaś troską, byłaś całościowa. Teraz to ty decydujesz, kto wchodzi, kto zostaje i kto nigdy więcej nie będzie miał przywileju twojej obecności. Jeśli to cię dotknęło, napisz w komentarzu. Ta nieobecność mnie nauczyła. Lub powiedz mi, jaki był moment, w którym zdałeś sobie sprawę, że nie jesteś już dostrzegany przez tych, którzy byli obok ciebie. Polub ten post, jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści, bo jest jeszcze wiele do powiedzenia, a ty zasługujesz na to, by to usłyszeć. Podziel się tym filmem z kimś, kto musi przypomnieć sobie, ile naprawdę znaczy. Z kimś, kto próbuje wpasować się tam, gdzie już nie pasuje. Z kimś, kto musi dostrzec, że nieobecność to również odpowiedź. Do zobaczenia następnym razem. Ale do tego czasu zachowaj tę prawdę. Kto docenia cię tylko wtedy, gdy czuje twoją nieobecność, nigdy nie wiedział, jak radzić sobie z tym, kim naprawdę jesteś.